Cześć, Wojtek, Hettich Polska. Jakiś czas temu prezentowałem Wam na naszym ekspozytorze technicznym system drzwi kieszeniowych KA5740. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować go już w gotowym meblu i pokazać, jak mebel może być dzięki temu bardzo funkcjonalny. Dzięki drzwi kieszeniowemu KA5740 mamy możliwość otwarcia drzwi, następnie schowania je w przygotowaną wcześniej przestrzeń czy kieszeń. Dzięki temu mamy możliwość korzystania z funkcjonalności mebla. Mamy blat wysuwny na prowadnicy Actro U, który nam się blokuje. Mamy wtedy blat do pracy, do biurka, bądź też inny blat roboczy. Pod blatem mamy ławeczkę, która umożliwia nam albo ćwiczenie, bądź też służy nam jako siedzisko do pracy przy naszym biurku. Tak więc możemy sobie usiąść, swobodnie wysunąć blat i realizować swoje zadania firmowe. Pod blatem mamy dodatkowo, dzięki szufladom Avantech U cienkościennym, w pełni wykorzystaną przestrzeń i mamy szuflady z cichym domknięciem, które pozwalają nam schować jeszcze inne dorobne przedmioty. Po zakończonej pracy biurowej wszystko chowamy z powrotem pod blat, następnie wysuwamy fronty i zamykamy mebel, aby uzyskać w 100% harmonię naszego pomieszczenia. Kolejne drzwi przy wykorzystaniu zawiasów Sensys pozwalają nam na ukrycie deski do prasowania. Zwróćcie uwagę, że jest to nadal ta sama komoda, którą możemy mieć w salonie telewizyjnym bądź też w innym pomieszczeniu. Prasujemy, aby odstawić żelazko. Mamy przygotowaną półkę na prowadnicy Quadro. Po skończonej pracy półeczkę chowamy, żelazko odstawiamy w inne miejsce. Następnie <clears throat> deskę wsuwamy pod mebel, zamykamy i uzyskujemy w 100% efekt wow. Dzięki firmie Łygan Design ten mebel jest prezentowany w dwóch wykończeniach, w fornirze i również w połączeniu fornir z materiałem. Tak więc macie możliwość zobaczenia sobie tych mebli na naszych social mediach i również tutaj mamy ławeczkę, dzięki która może nam służyć do ćwiczeń fitness i zapraszam Was na nasze social media www.hettich.com.